Kodeks mają prawnicy, kodeks mają audytorzy, są systemy dobrych praktyk, są przepisy compliance, tak ja osobiście uważam, że zawód HR-owca powinien mieć taki zbiór zasad. I to nie są tylko kompetencje merytoryczne czy umiejętności, bo to oczywiście jest istotne, ale jest też druga strona tego medalu, czyli charakter, że tak powiem, danej osoby, bo wcale nie tak prosto jest stanąć, że tak powiem, murem za tą stroną etyczną, powiedzieć nie czasami bardzo silnemu liderowi, zaraportować coś do centrali. Ja uważam, że to wymaga specjalnych, to po prostu wymaga charakteru, tak zwanej odwagi cywilnej. I stąd też, kiedy rozmawiałyśmy z Asią o tym projekcie, to gdzieś tam zaproponowałam ten kodeks etyczny dla HR-owca. Oczywiście myślę, że to jest też ważne, jeżeli mówimy o liderach. Natomiast zwłaszcza teraz w sytuacji pandemii, kiedy będą nas czekały różne trudne decyzje i to nie tylko związane z redukcjami, to ja uważam, że to jest szalenie istotne. Jest to taki fundament.
Ojciec Bocheński kiedyś napisał, że może istnieć świat bez etyki, ale nie może istnieć świat bez moralności. I to jest sedno sprawy, to jest to poczucie godności. Z wielkim zainteresowaniem przyjęłam Państwa zaproszenie i inicjatywę. Po początkowej wstrzemięźliwości co do pomysłu uświadomiłam sobie, że jest to ważne z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że te regulacje, które są zapisane w przepisach, przede wszystkim w kodeksie pracy, są mimo wszystko dla prawników. Kiedy w 1974 roku powstawał kodeks, to on miał być dla średnio, przeciętnie, bym powiedziała, inteligentnego pracownika, także dla robotnika, ale wyszło z tego to, co wyszło. On jest mało czytelny po tych kilkudziesięciu latach, jest mało zrozumiały. Jak czytamy czy przepisy o równym traktowaniu, czy o dyskryminacji, czy nawet definicję mobbingu, to nie jeden prawnik połamał sobie głowę na tym, żeby to zrozumieć. I tak to właśnie jest, że te przepisy, one są ogólne, ale doprecyzowania wymaga coś, co jest na co dzień. Niestety prawnicy mają taki charakter, taki sposób, że piszą nawet komentarze w sposób nie do końca czytelny i zrozumiały. Natomiast myślę, że to, co dzisiaj mamy wspólnie omówić, czy może w przyszłości też stworzyć, ma być zrozumiałe dla każdego, nie tylko dla HR-owca, ale dla każdego, który zarządza ludźmi. Tak zrozumiałam Państwa ideę. Natomiast nie mam definicji, czym są normy moralne. To jest chyba poczucie, że robię coś w zgodzie ze sobą, godnie, i w sposób akceptowalny społecznie.
Słowo klucz trochę pod tytułem zaufanie, ale czy w takim razie, tak, czy branża HR potrzebuje kodeksu HR-owego, czy nie można tego po prostu oprzeć o zaufanie, tak? Czy nie możemy sobie nawzajem zaufać, że nie wiem, no przestrzegamy jakiegoś niepisanego kodeksu. Tutaj może do rozmowy bym pociągnął HR, prawda? Ania Daszczyńska, co ty na ten temat powiesz? Czy branża HR potrzebuje takiego kodeksu?
Ja muszę powiedzieć, że jestem mocno oswojona z kodeksami, dlatego że reprezentuję firmę PepsiCo, międzynarodową korporację, w której kodeks postępowania etycznego jest rzeczą codzienną i naturalną. Także mamy własny kodeks postępowania, który reprezentuje wartości, jakimi firma się kieruje, a jednocześnie wartości pracowników, bo nie bardzo widzę możliwość pracy w takiej korporacji, gdzie osoba miałaby konflikt wewnętrzny z wartościami, którymi kieruje się firma. Także myślę, że jako kodeks dobrych praktyk jak najbardziej tak, bo nie każda firma ma dostęp do takich zasobów, praktyk międzynarodowych, najlepszych standardów i myślę, że to by bardzo pomogło wielu niewielkim organizacjom, które miałyby się na czym oprzeć. Także myślę, że jak najbardziej byłoby to przydatne, aczkolwiek uważam, że wartości HR-owe, kodeks HR-owy powinien być zgodny z ogólnymi wartościami organizacji, ponieważ to absolutnie powinno iść w parze i być spójne, żeby organizacja miała szansę powodzenia i działała efektywnie na rynku.
Dzięki. A Jolu, a co ty byś powiedziała? Czy my teraz mówimy o kodeksie HR w związku z tym w jakimś kontekście takim indywidualnym, czy właśnie wyobrażamy sobie takie zadanie pod tytułem zbudujemy ten kodeks dla całej branży HR?
Patrząc z perspektywy osoby, która przez wiele lat była w HR-ze, a w tej chwili trochę może nie z boku, ale bardzo mocno, że tak powiem, wspieram różne działania HR-owe i również kwestie regulacyjne, o których tutaj jest mowa, to po pierwsze myślę, że zarządzanie ludźmi w firmach to nie jest i kwestia etyki w tym obszarze, to nie jest tylko rola HR-u i to jest, jeżeli tak mielibyśmy do tego podchodzić, to jest zdecydowanie za mało.
No bo mamy świadomość tego, że wszyscy w tym bierzemy udział i nawet nie tylko kadra kierownicza, tak? Tylko wszyscy w tym bierzemy udział i to, że te zasady w większości firm są, to, że jakieś są polityki, to, że są jakieś wytyczne, to jeżeli ludzie nie przestrzegaliby ich, jeżeli ludzie nie utożsamialiby się z nimi, to one by nie funkcjonowały w tej kulturze firmy.
Trzymając się tego tematu w ogóle kodeksu etycznego dla branży HR. Krzysztof, praktyk, tak? Gdybyś mógł nas tutaj jakoś challenge'ować, tak? Czy świat w ogóle czeka na kodeks praktyk HR, tak? Czy biznes czeka na kodeks praktyk HR, tak? Czy ktoś w ogóle jakby no, na kimkolwiek zrobi to wrażenie?
Warto byłoby się zastanowić, czy w ogóle sformułowanie etyka nie deprecjonuje tego trochę, o czym my chcemy tu rozmawiać, czy w praktyce nie będzie to oznaczało czegoś, co najwyżej może nas zainspirować, tak? Ale myślę, że tym o wartościach pewnie najciężej też dyskutować, bo myślę, że o zachowaniach, pewnie o moralności, o jakichś kwestiach właśnie etycznych pewnie łatwiej sobie prowadzić takie filozoficzne dywagacje niż o realnych wartościach. Pamiętajmy, że HR to nie jest jakaś odosobniona planeta wewnątrz firmy. HR to jest tak naprawdę to, w jaki sposób zarządzamy zasobami ludzkimi, tak? I to jest bardzo, <laughs> bardzo szeroki temat. Wydaje mi się, że dotyczy zarówno zarządzania samym sobą, niezależnie od stanowiska, tak? Jak zarządzamy swoim czasem, czy jesteśmy fair w stosunku do swojego kolegi, swojego szefa, czy klienta, wewnętrznego czy zewnętrznego, to już jakby nie ma znaczenia, czy też wtedy, kiedy zarządzamy zespołami, czy zarządzamy zespołem jednoosobowym, czy tysiącosobowym, myślę, że to do tego samego się sprowadza. Jakby jednostka HR jest pewnym, z mojej perspektywy powinna stać na straży, powinna coachować pracowników, natomiast myślę, że jak mówimy właśnie o wartościach, to tak naprawdę powinniśmy rozmawiać o wartościach i pewnej spójności i integralności wewnątrz firmy na wszystkich poziomach.
No.
Myślę, że na kodeks etyczny HR biznes z wstrzymanym oddechem nie czeka, ale myślę, że przesuwając trochę ciężar w stronę wartości tej integralności, myślę, że to jest coś, co szczególnie w tych czasach będzie bardzo dużemu stres testowi, jak to powiedziałeś wcześniej, poddane.
Mhm. Mhm.